Jak gadają razem na Discordzie albo na
O, jest, jestem.
Nie.
Dobra, jestem.
Nie mają beda i z biały zniszczył nam beda.
Ej, ty to, jaka to była akcja? Dobra, jesteśmy już na ręce i to w tym odcinku właśnie będziemy robić challenge TNT Jump Challenge. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś to na YouTubie. Ja w sumie to Zbyczu to wymyślił, właśnie, to Zbyczu wymyślił i to może być fajny pomysł. Tak jakby
Ej, szybko. Ej, tu strasznie szybko leci gold.
można wełnę brać, ale trzeba tak jakby, nie można się dobudować praktycznie wełną, tylko tak jakby można się do połowy i z takiej odległości, co TNT sięga. No bo w sensie raczej stąd do tamtąd nie do TNT jumpujemy. O, dobrze powiedziałam, wow.
Też.
Więc zostawcie łapeczkę ze starania oraz subskrypcję na dole, bo do 600 nam tak mało brakuje, więc zostawiajcie subskrypcję.
Ej, stary, nie chcę ci psuć intro.
Dobra, ja muszę TNT jumpować.
Nie chcę ci psuć intra, ale szarzy idą od
O nie! Ej, widziałeś to? Co on zrobił? Ja postawiłem TNT, a on dał fireballa i ten fireball zepchnął TNT. I to było takie smutne.
Fire Jump, Fire Jump TNT, Fire Jump TNT.
Ej, byku, no to idziemy do nich. Bo on nas za chwilę...
Ej, właśnie, bo mamy na prota, bo szary to Ezi go zabiłem.
Okej. To ja idę. On ma fireballa.
Prot.
Dobra, nie spadłem. Teraz ja...
Ciekawe to, o co oni sobie myślą, jak gadają. Jak gadają razem na Discordzie albo na czymś.
O, jest, jestem. Jestem u nich. Kurczę. No nie, dobra, zabili mnie. Ale udał się TNT Jump. I to tak minimalnie, myślałem, że...
Czekaj, czekaj, podwójnego. Ej, zrobimy razem TNT Jumpy 2 na 3 skoczymy.
Okej, ale czekaj, wait, bo ja muszę bloczki wziąć. Dobra, lecę już.
Czekaj, ja jeszcze idę siekierę kupić, żeby szybko
Ja mam tulsy, chodź, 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 ja mam tulsy. Ej, bo oni już idą. Chodź.
idą, to idę. Kaj, siekierę se kupię. Tak o.
No co jest? Czemu ja spadłem?
Gafa tak. Nie wiem. Kilof kupiłem zamiast siekiery. Nie no, ja mam 200 IQ chyba.
No.
Kurde, dwóch na mnie idą.
Ja też idę.
Biję ich, biję ich.
Klep, klep.
Pozdrawiam Kacpiego, bo mnie nauczył.
Przynajmniej jednego.
O nie! Leci tu, leci tu. Oni są ezami, oni są ezami. Od razu ci mówię.
No wiem.
Pyk, lecisz do Wojka, do papy Smerfa.
Ej, masz TNT? Masz TNT?
O nie! Kurde.
Dobra.
Muszę se kontrolce zmienić, bo już we Minecrafta.
A ty spadłeś? O, patrzcie to.
Kurde, dwójkę chcę.
Widzieliście tą akcję? I teraz im jeszcze zniszczę łóżko. I ich może rozklepię. Choć małe szanse, bo dwóch na jednego to banda łysego. Dobra, oni mają 11 i 20 HP. A bo ja ich rozklepałam obydwóch, a potem jeszcze wbijałem. Dobra, jesteś, byku?
Tak.
Dobra, okej.
Okej. Zbindowałem, musiałem sobie zbindować pod prawy shift zmienianie kontrolsów na CMPaku.
Biali już idą na mida, widzę. Oni nie mają łóżka jakby co, więc oni easy.
Wiem.
Czekaj na mnie, bo musimy we dwójkę.
Aha, to ja idę na nich.
Ej, bo ten robi TNT jumpa i coś mu nie wyszło. Coś mu nie pykło. Taka beka trochę.
Widziałeś to? Było piękne. O Jezu!
O, skaczowałeś. Nice.
Spadł, spadł, spadł. Do Wojda.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie spadł. Co ty, chłopie, ty jeszcze nie spadłeś?
Ej, on leci tam do ciebie, ale ja go najpierw sklepię, zanim on tam poleci. Dobra. O nie, ej, on do nas leci od Diax. Help. On nam zniszczy może łóżko. Może nam zniszczyć.
Idę do bazy, idę do bazy, idę do bazy.
Nie, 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 nie!
Proszę, proszę.
Jest!
Yes. Dobra, uratowaliśmy.
Ale się udało. Ale się udało. Dobra, teraz musimy TNT jumpować, byku.
Ja mam, ej, na CMPaku jest fajny przelicznik do... Ile czasu jest do wybuchu TNT?
Tak?
No.
Dobra, ja mam firebola.
Ej, muszę kupić.
Ej, może... Dobra, ej, do tego odcinka też może mogą się zaliczać firebole. Fireball jumpy, ok?
Dobra.
Tam biały się skrada. Dobra, idziemy dalej. Chodź do szarych i idziemy dalej. Chyba że może jeden pójdzie do białych, chociaż nie, bo będziemy mieli potem fokus. Idziemy do czerwonych, byku, ok?
Dobra, tylko poczekaj. Ja sobie wezmę...
Nie chcę tracić firebola.
Ale
Normalnie to bym zrobił fireball jumpa tutaj, ale...
czerwonych nie ma.
Ha! No ale się dobudujemy tam, bo tam są niebiescy potem. Wiesz, o co chodzi. Dobra, mam 8 golda.
No. To jak są, mogę iść.
No to... Okej. Czekajcie.
Butterfly clicking on Minecraft. Tylko pamiętaj, co mówiłeś na początku odcinka, że dobudujemy się do połowy i robimy TNT jumpa do czerwonych.
Tak, wiem, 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 wiem. Czekaj, gdzieś dotąd. No to robisz ze mną?
Ty robisz... Nie.
Dobra, zrobione. Teraz Zbyczu.
Dobra.
No dawaj, dawaj, nie buduj się, nie buduj się. Ej, TNT jump. Dobra. Dobra, zrobione obydwojka.
Hop.
Skill. Ej, czekaj, podzielę, podzielę, byku. Chodź, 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 chodź. Chodź. No dawaj, wchodź. Dobra, mamy to.
Okej.
Udało się.
Hop, secik.
Ale nastakowani jesteśmy.
Hop, TNT.
4 firebole. Tylko coś się boję, że za chwilę nam bed poleci.
O, tutaj.
Jeszcze żółci i biali.
No dobra.
Ej, dobra, idziemy do chaty. Ja spadam, bo oni już mogą iść. Ty wracaj może normalnie, albo też spadaj. Bo oni są bazę od nas. Oni są bazę od nas, więc ja już spadłem.
To poczekaj. Lecę do Aquy. Wiesz? Tam do Aquy idę. Spotkamy się u Aquy.
A potem do żółtych możesz iść. Dobra, ja wezmę sobie itemki stąd.
A żółci mają beda? A co? A to ja lecę do żółtych, bo oni są obok zielonych, a ja jestem u zielonych.
No dobra. To koks. Czekajcie, 2 TNT.
Dobra, tutaj już to walnę TNT jumpa, bo tutaj dam radę.
O nie, po co ja ten miecz kupiłem?
Hop.
Hello, na fireballa.
Ej, na Craftplayu się dopiero bardzo dobrze robi TNT jumpy. Tam tak cię knokuje, że to jest masakra.
Tak? To idziemy do...
Tam cię knokuje chyba na 19 kratek.
Dobra, ej, wracaj już do bazy.
Czekaj, bo ja idę do żółtych.
Bo ja idę do białych, którzy są bazę od nas i za chwilę mnie będą wyjaśniać.
Żółci nie są w
Dobra, ja robię za chwilę TNT jumpa.
No właśnie wiem.
Ej, robić podwójnego?
Ja nie, żółci nie mają beda.
Robię podwójnego, tylko ja nie umiem, sorry.
Dobra.
Sorry ludzie, jak mi nie wyjdzie, ale ja nie umiem. Robię pierwszy raz podwójnego.
Ogólnie żółci nie mają beda i z biały zniszczył nam beda.
<laughs> Ej, ty to... Jaka to była akcja? I nam też zniszczyli.
Idę do białych ci pomóc, idę do białych ci pomóc.
Dobra, ja im niszczę beda.
Biały zwojdował. Żółty jeden, żółty jeden, żółty bombarduje.
Ej, haks jest! No nie, ja zginąłem. Ale on jest haks. Biali są haks.
Czekaj, obserwuj mnie.
Biali są haks.
Obserwuj mnie, obserwuj.
Naprawdę, oni mają flya.
Dobra, trudno. Raz się żyje.
White, dobra. Dobra, Wilku.
Najwyżej zniszczę im beda.
Dobra. Oni mają zniszczonego, bo ja im zniszczyłem. Chyba. Tak.
Aha, to dobra, to czemu ja rzucałem TNT? A, kill aurę ma.
Uważaj!
No to fajnie.
No, wiedziałem, mówiłem.
Ale nice aura.
Dobra, nick, E i kok.
Jeszcze GG pisze, dobra, on ma reporta ode mnie.
Report. Dobra, tutaj macie nick, możecie zgłaszać. Będzie najwyżej spotkałam cheatera.
E, adku. Report. Kośnik report.
Dobra, wpisuj, a my widzimy się na drugiej arence.
Laura.
Dobra, jesteśmy już na drugiej arence. Ogólnie i idziemy do przeciwników. Zbyczu ma takie jakby ZW, ale pewnie już wraca, bo widzieliście, że się rusza, więc idziemy. Najpierw łóżeczko sobie zabudujemy. Widzę, że... Dobra, i lecimy. Czekajcie, pyk, pyk. W ogóle są greje? Chyba jacyś tacy nieogarzy, chociaż nie będę oceniał po nikach. Ale dobra. Zbyczu jesteś? Zbyczu ma chyba słuchawki. Dobra, ja pamiętam o TNT Jumpie. Kurczę, tylko że ja...
Jem refa.
Jestem.
Dobra, ja już się wbiłem do Greyów TNT Jumpem. I może ich tutaj powyjaśniam, chociaż nie.
A robimy dalej TNT Jump Challenge?
Tak, robimy. Chłopie, już jesteśmy na drugiej arenie.
<clears throat> Okej. Marcix cię zabił. Ej, to jest ten chłop, ten Kicaksa, to jest w poprzedniej rundzie był w białych tak samo.
O, nie, będą cheaterzy.
Ej, biali to są ci sami, co wczoraj przed chwilą byli na tej poprzedniej arence.
No, ci sami też byli biali, biali wtedy.
No wiem. <laughs> Farta mają. Bo to się tak randomowo nie.
No, ale to będą ci cheaterzy. My guy for the win. Aha, moi ludzie. My wygramy. Nie, na pewno ci cheaterzy wygrają, ale możemy sobie porobić trochę TNT jumpów. Dobra, Zbyczu ogarnia TNT jumpa.
O
Ja mam... Kurczę, nie mam kilofa. Masz kilof?
kurde, idzie do mnie. Nie mam, nie mam. Nie, on tu jest.
Wow.
Uważaj, uważaj. Walę szarego od pleców.
Dawaj, wbijamy się. Czekaj, wbijamy się.
Walę ich teamów, walę ich teamów.
Dobra.
Jeden jest zklepany, drugi, drugi, drugi.
Dobra.
Dobra. Ja muszę spadać do.
Klep tego, ja wezmę kilof szybko zrobię.
Dobra. Czekaj, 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 czekaj.
Jeden. Kurde, mnie już ręka boli, ale dobra, sklepani.
Idę ci pomóc. Idziesz ci beda, get the bed.
Nie, bo ja nie mam... Kurczę! Dobra.
Dobra, czy potrzebuję 4 golda na tym?
Ale ja nie miałam kilofa. Ja nie miałam kilofa właśnie. I teraz ten problem.
No właśnie ja też teraz, ja biorę kilo.
Ale była ładna akcja, bo że pewnie ile tam killi narobiłem.
Wełna. Się spociłem, butterfly klikowałem jak tylko mogłem.
No właśnie ja też. Raz, dwa.
A ty czym się klepiesz, jitterem?
Razem zrobiliśmy chyba... Nie, butterflyem, nie słyszysz?
No, butterflyem się najlepiej moim zdaniem klepie.
Tak, jak ma się styl resztę, to jest sobie totalny. Totalny builder punkt.
Dobra, z TNT jumpowałem do nich.
Kurczę, nie mam złota, żeby...
Nie mają beda. Nie mają beda.
To koks, dobra. W sumie już nie muszę teraz TNT jumpować, bo już jesteśmy blisko.
Czerwony się jeszcze do nich buduje. Klepię jednego chociaż.
Dobra, czekajcie, bo muszę sobie wyłączyć.
Czekaj, ja ich tu zabuduję u nich tam w bazie. Dawaj, dawaj, dawaj.
A! Uhu! Jaki klacz!
Dobra, chodź, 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 idziemy ich wyjaśnić.
Ej, bo czerwony! Czerwony!
Czerwony! Kurde. Ajajaj. Dwóch czerwonych.
No wiem!
Jeden ci idzie zabrać final kill.
Ale on ma, albo ma makro, albo mi się wydaje, bo może mieć kill aura, chociaż nie, nie będę przesądzał. Ale tak mi się wydawało, bo on tak stał daleko ode mnie i mnie tak klepał, a ja butterflyem 15-14 CPS-ów i nie mogłem go dosięgnąć. Nie wiem. Nie no, może parę razy tam go klepnąłem, ale lecimy, byku, do nich.
Teraz.
Czerwonych musimy wyeliminować. Nam zabrali. Ej, co? Oni mają soja? Czy mi się wydaje? Czy czerwoni zostali porobieni przez nich? Przez tych kidów? Ale że co? Czekaj, co?
Nie, bo oni byli mocno obici. Jeden miał 6 HP, a drugi osłaniał drugiego.
Hello?
Chyba że tam ci.
Bep. Ja tu TNT stawiam, ja tu im TNT postawiłem.
Okej.
Wywaliłem ich całą ochronę.
Dobra, i lecimy ich, lecimy ich.
Siema. Parama pa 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 skripy pa pa pa.
Jeden.
Dojeżdżam tego, teraz tego z 9 HP. Dobra, zabiłem ich. Ej, KB Sticka mam.
Tak?
Oni chyba robili KB Stick Challenge. Coś tak się wydaje mi.
Nie wiem. Ale mi brakuje jednego do zbrojki złota.
Uwaga, bo czerwoni teraz będą lecieć pewnie. Jak się dowiedzą o tym.
Po co ja tyle tego kupuję?
Czerwoni nie ma ich w bazie, jeden dopiero przychodzi. Ja lecę do czerwonych szybko.
Bo żółci chyba mają fokusa od żółtego. To znaczy zniszcz mi łóżko.
Strapuję go. Nie, co to był za lag? Postawiłem bloka i mi go cofnęło, a on sobie normalnie tam przeszedł. Lag głupi Hypixelowy.
Chodź.
No, no, no. Hypixel, don't lag me, please.
Wow, ej, to on ma killaurę chyba. Tak mi się wydaje.
Nie, on stary przez bloki mnie bił. Bo Hypixel głupi cofnął bloka i ja go chciałem strapować.
Wow! Nie, on coś ma, mi się tak wydaje.
Może ma makierko. Adam ma małysza. Ale strefa.
Ej. Ja jakoś inne takie strefy cisnę, a ten gościu to właśnie.
Okej, czerwony stoi na moście. Siema, Davidzie Jonesie.
Dobra, nice.
Rzuciłem jednego. Nie mają beda, nie mają beda, nie mają beda.
Proszę zniszczyć. Proszę, jest.
Dobra.
O nie!
O nie, my też. Przez białych.
O nie, biali. Ci cheaterzy. Ja już uciekam. Proszę nie zgin, proszę nie zgin.
Dawaj, chodź. Zabije mnie czerwony zapewne, albo nie, bo ja mu strefę założyłem, to nie. Nie, proszę, nie! Na jednym HP mnie zabił.
A! Mnie cheater dojeżdża! No i dojechał mnie cheater. Widzimy się na kolejnej arence.